Hit the road, Jack, and don't you come back. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Siemanko moi drodzy, tu znowu SlaYx i Biustek. Będziemy dzisiaj omawiać e, kolejne skrzydło Naxxramas, jakie nas spotka za miesiąc.
Hello?
No i pierwszą kartą jest Zemsta. Zadaj jeden punkt obrażeń wszystkim stronnikom. Jeżeli masz dwanaście punktów zdrowia lub mniej, e, zamiast tego zadaj e, trzy punkty obrażeń wszystkim stronnikom. No i co o tym myślisz?
No, jeśli się zastanowimy, mamy sytuację, że gość ma poniżej dwanaście H P, znaczy my mamy go poniżej dwanaście H P, a w takiej sytuacji, skoro chcemy użyć tego typu karty, znaczy, że też gość ma na polu dużo stworków. No i to muszą być stworki jeszcze do tego wszystkie z, z, co na, z poniżej trzy życia, żeby to, żeby ta karta miała sens, a w innym wypadku umieramy. No, bardzo, bardzo sytuacyjna. Tak ja sądzę.
Ja, e, wiesz, to jest karta dla woja, nie? Typowo.
Tak.
No i jest tutaj zastosowana w woju. No to wiesz, można ją grać jak e, Circlem za dwa many, ale na przykład jak Paladynowi, tak to rozkminiałem, jak Paladynowi uda się zrobić e, piechurów, no nie? Z werbunku i z, zwiększyć ich quartermeistrem, no to e, jesteśmy w stanie ich ściągnąć też tym skillem, nie? Także taka moim zdaniem, mimo wszystko ulepszona, ulepszona, fu, ulepszona, ulepszona wersja y, Circla.
No tak, tylko to jest kwestia tego, że musisz mieć poniżej dwanaście życia jeszcze do tego, a to jest u woja raczej...
No to wiesz, y, trzymam sobie życie wysoko, a potem, wiesz, oni wchodzą raczej unexpected, no nie? No i przywalają mi raz, nie? Albo raz im pozwalam przywalić, albo ściągam sobie bronią specjalnie życie do dwunastu, nie? Jest, jest taka szansa.
No tak, chyba, chyba jak wcześniej wystawiłeś Alexstrazy, żeby sobie mieć piętnaście życia.
No wiesz, no...
<laughs> No tak mi się wydaje, nie, żartuję.
Mogłem mieć trzydzieści i mogli mi, wiesz, raz wjechać tam za, za piętnaście, nie? Czy za osiemnaście.
Oho.
Ale tak jak mówisz, no, sytuacyjna karta, ale moim zdaniem ciekawa.
Mhm.
Dobra, jedźmy dalej. E, tutaj w polskiej wersji to jest Zarzyciel. Gdy rzucasz zaklęcie, za dwa punkty obrażeń rozdzielone losowo pomiędzy wszystkimi e, wrogami. E, no i co ty na to? Trzy many, dwa, cztery gościu.
No taki sobie gościu. No dobry, dobry efekt w sumie. Więcej bym nic nie powiedział.
No tutaj moim zdaniem jest podobny do nożownika, nie? Widzisz, tylko nożownik rzuca stworki, a to jest do jakiejś talii, która wrzuca sobie yy, skille.
O.
Mógłby być, nie wiem, na przykład do Freeze Mage'a, nie?
To no, to nie, nie bardzo.
Freeze Mage sobie wrzuca skill,
Nie bardzo.
ale myślisz nie bardzo? W early moim zdaniem by, by ten znacznie ograniczył e, agro talię.
Tak. Freeze Mage'em? No tak, ale Freeze Mage'em rzucasz, y, rzucasz zaklęcie dopiero na koniec, kiedy chcesz gościowi, chcesz gościa zabić. A wcześniej to co on by, co on by robił?
No tak, ale wiesz, wrzucasz zaklęcie typu, e, rzucasz jego, nie?
A zresztą to jest napisane...
A potem wrzucasz sobie na przykład sekret, nie? Już zadaje dwa rozdzielone losowo. Na Face Huntera moim zdaniem okej.
Nie, nie, wydaje mi się, że zbyt powolna karta, bo to by wymagało szóstej tury, żeby zagrać dopiero w takim razie Sekret i tego Flamewalkera.
No dobra, ale jego bym rzucił, że zanim wiesz, yy, ubiją cztery życia, to zawsze coś. I w ogóle ciało zatrzymany dwa cztery, spoko. Albo do tempo maga, moim zdaniem bardzo dobre.
Do tempo maga, no można by się zastanowić, ale tak jak mówię, do Freeze Mage'a nie, Freeze Mage jest bardzo specyficzny. Chcemy czyścić i bić na ryj, czyścić, bić na ryj, nic więcej.
No czaję, czaję.
No.
No dobra, jedźmy dalej. E, Głodny smok. cztery many, pięć sześć, przyzwij losowego stronnika o koszcie e, jeden twojemu przeciwnikowi. No i co o tym powiesz?
Dobra karta. Powiedzmy, że no tak przy, średnio zostanie przyzwany gość dwa jeden, więc po, załóżmy, że on uderzy w tego gościa cztery za cztery many, co też się nie, nie jest konieczne, no to mamy od razu gościa pięć cztery, czyli jest to z, z, jeśli chodzi o koszta, normal, normalna karta w tej, w tej sytuacji, ale co więcej, on przyzywa jedno, przyzywa stwora przeciwnikowi, a więc powoduje, że przeciwnik staje się bardziej podatny na mind control techa.
Dokładnie, dokładnie. I poza tym y, za cztery dobrym ciałem jest trzy pięć, nie?
No.
A on wchodzi na pięć sześć, także myślę, że ta karta będzie grywalna nie tylko w taliach smoków, ale ogólnie, ogólnie będzie, będzie y, się pojawiać, bo jest bardzo dobra.
Tak, tak, na pewno. Tak, jest,
A jedynki, jedynki to są syfy, nie?
jest bardzo dobry.
Tak dwa jeden. No dobra, dwa jeden to jest średnie ciało raczej takiego gościa, który się pojawi. No raczej tak, raczej gorsi się nie pojawią.
No.
E, no dobra, a na przykład o, może, może też przy, przywołać zombie czoła, nie? I na przykład wtedy jesteśmy w stanie z krytycznej sytuacji się healnąć za pięć, nie? Zawsze coś.
No, jest też taka opcja. Jest też opcja, że przyzwie gościa zero cztery, co w, no, w większości sytuacji będzie, będzie no, dla nas na plus.
Tak, dokładnie. Okej, jedźmy dalej.
Eee, no tutaj mamy kartę klasową dla szamana. trzy na sześć. Eee, otrzymuje jeden do czterech ataku i przeciążenie e, jeden. No i co o niej powiesz?
Super karta, super karta. Przecież ona wchodzi minimum cztery na sześć.
No.
Minimum.
Minimum, no.
To jest super.
Chyba najgorzej jak może wejść to siedem na sześć. Jakby wchodziła sześć na sześć w czwartej turze, no masakra, no.
Tak. Zakładając zmniejszone odrobinę szczęście, będzie wchodzić przy, przy, z, ze statami pięć na sześć, czyli tak jak poprzedni, przy czym bez żadnego złego efektu. No, overload jeden, no jest, jest to jakiś, jakaś tak.
Tak, jest teraz karta, która może zniwelować overload, więc
Ale tak, jest to bardzo dobra karta, bardzo, nawet przy tym jeden atak.
szamana wzmacniają, że, bo szaman jest teraz mniej grany, nie? Więc tym wzmacniają go zajebiście.
No. Tak, zgadzam się. To mu na pewno bardzo pomoże. A jeszcze ta karta, która powoduje, że usuwa overload, y, po zagraniu jej, to myślę, że będzie, może się, może się kombić z tą.
No dobra. Mhm.
Tutaj.
A czy wiesz, ja myślę yy, na tej zasadzie, że yy, będzie się grało...
Chociaż nie, to mo-, mogę się
Sorry, że będzie się grało albo kilka kart dających, wiesz, yy, właśnie przeciążenie, że masz na przykład w kolejnej turze przeciążenie pięć i nagle rzucasz tamto, wtedy się opłaca, nie?
Hmm.
Albo rzucasz sobie takiego, nie wiem, yy, rzucasz sobie takiego yy, siedem na osiem z tauntem, nie? I on ma przeciążenie trzy i wtedy się opłaca rzucić, wiesz, tamto zmniejszenie o dwa.
Tak.
Ale ogólnie nawet z tym przeciążeniem on jest świetny, nie?
Tak.
No dobra, i ostatni, legenda, Promagus. Za każdym razem, gdy dobierasz kartę, umieść jej dodatkową kopię w ręce.
Tak właśnie nie widzę tej o, karty granej w takich normalnych dekach. No, po ósmej turze, y, nagle, no nie wiem, jeśli przeżyje, sam nie wiem. Tutaj ciężko mi powiedzieć, gdzie by można było ją.
No zobacz, zacznijmy od plusów, nie? Nie ginie od, game, od Big Game Huntera. To jest duży plus.
No tak, to jest duży plus.
Eee, ma sporo hapsa. osiem niełatwo uwalić jednym skillem.
No. No tak, może rzeczywiście racja.
Eee, no i gość dobiera karty. Jeżeli zostanie na stole, no to jest, non stop będziemy dobierać dwie karty.
To tak.
Może stary, e, nie wiem, możemy dociągnąć dwie Sylwany, dwie legendarki, dwa remowale.
No tak, masz rację, rzeczywiście. No tak, to będzie bardzo...
Moim zdaniem bardzo dobre.
Nie no, zgodzę się, tak jak teraz się zastanowię jeszcze raz nad tym, no to on wchodzi, za, wchodzi w ósmej turze za sześć na osiem, mamy go ubić, no z Big Game Huntera nie ubijemy go i mamy pewność, że przeciwnik będzie chciał go ubić, więc można go traktować też w jakimś stopniu jak dodatkowe życie dla nas.
Mhm.
Tak bym na niego też mógł patrzeć.
No a do jakich deków myślisz, by się przydał?
Uuu, tutaj... Hmm.
Control Warrior?
Control też o tym pomyślałem właśnie. Tak to może Freeze Mage, w pewnych sytuacjach Freeze Mage, gdyby się, gdyby pociągnął pod, no, podwójną kopię pewnych kart, nie wiem, Kuli Ognia, czy Lodowej Lancy, czy Frostbolta, no to mogłoby być coś.
Może. Można by grać, wiesz, w ten sposób, no tylko, że...
Czegokolwiek nie pociągnie dwie kopie, to jest dobrze, no jeśli tylko nie jest to Arcane Intellect.
No. Tak, dokładnie. Można by zastąpić kilka kart dociągających w early, co nie, yy, removalami na przykład, jakieś owce zamiast tych yy, dwa jeden, no nie? Załóżmy. I yy, grać na nim po prostu, że jak jego trafimy, to dociągniemy, nie? Tak dość ryzykownie, ale można by tak spróbować.
Mhm.
No dobra.
Tak.
Yy, my wam dziękujemy za to skrzydło. Trzymajcie się, hej.